Leciałem rejsem Lufthansa LH1350 z Frankfurtu do Warszawy i dostałem darmowe podwyższenie do klasy biznes na tym krótkim locie trwającym półtorej godziny. Miejsce 3F przy oknie dawało świetny widok w późne popołudnie. Niespodzianką okazało się to, że fotel 3A, który miał pozostać pusty, został zajęty przez niezwykłego pasażera. Ogromny pluszowy słoń w rozmiarze człowieka został przeniesiony z klasy ekonomicznej, bo tam się nie mieścił. Po starcie podano posiłek z krewetkami w kremowym sosie z warzywami, do tego świeży chleb z masłem i pyszne ciasto czekoladowe. Napoje były bez ograniczeń. Ja wybrałem sok pomarańczowy i spokojnie delektowałem się kolacją. Obsługa była szybka i sympatyczna. Wylądowaliśmy punktualnie, jeszcze przed zachodem słońca, a na horyzoncie nad Warszawą było widać nadciągające deszczowe chmury. Krótki, ale wyjątkowy lot.